Siemka, jestem Gustav. W dzisiejszym materiale opowiem wam trochę o Xingqiu, czterogwiazdkowej postaci Hydro, która moim zdaniem jest obecnie najlepszym sub D P S-em w grze. Postaram się dać wam kilka wskazówek dotyczących jego optymalnego budowania oraz stylu gry. Na początek jednak chciałem też pokrótce przedstawić jego talenty oraz konstelacje. Jego skill, Fatal Rain Screen, działa następująco. Nasza postać wykonuje dwukrotnie atak zadający obrażenia od hydroelementu, jednocześnie tworząc też pewną ilość mieczy, która będzie krążyć wokół obecnej postaci. Po otrzymaniu obrażeń jeden z mieczy niszczy się, tym samym redukując te obrażenia o pewną wartość i lecząc nas o sześć procent maksymalnego H P xingqiu. Warto też dodać, że dwadzieścia procent hydro damage bonusu xingqiu jest konwertowany na dodatkową redukcję obrażeń przy rozbiciu się każdego z mieczy. Maksymalnie ta redukcja może wynosić dwadzieścia cztery procent. Jeżeli wszystkie miecze nie zostaną zniszczone, znikną po piętnastu sekundach. Cooldown całego skilla trwa dwadzieścia jeden sekund. Co teoretycznie w pewnych sytuacjach pozwala nam na ponowne użycie skilla już po sześciu sekundach od wygaśnięcia poprzedniego. A to już coś. Za to jego burst, Rain Cutter, działa w ten sposób. Gdy już go użyjemy, ataki naszej obecnej postaci będą aktywowały deszcz mieczy zadających hydro obrażenia. Wzór tych aktywacji jest prosty. Pierwszy atak aktywuje dwa miecze, a drugi trzy. Ten efekt będzie się utrzymywał aż piętnaście sekund. Cooldown całej umiejętności trwa dwadzieścia sekund i kosztuje osiemdziesiąt energii. Na czwartym poziomie Ascendu xingqiu odblokowuje się kolejny pasywny talent, który jest bardzo mocny. Mianowicie daje mu dodatkowe aż dwadzieścia procent hydro damage bonusu. Przejdźmy teraz do jego konstelacji. Pierwszy poziom zwiększa ilość posiadanych mieczy przy użyciu Elemental Skilla z trzech do czterech. Znaczy to tylko tyle, że nasze postacie otrzymają kolejną dawkę redukcji obrażeń oraz skromnego leczenia. Drugi poziom ma już większe znaczenie. Wydłuża czas działania naszego bursta o dodatkowe trzy sekundy, co łącznie daje już osiemnaście sekund. Od teraz też każdy trafiony nim atak zmniejszy u przeciwnika odporność na hydroobrażenia o piętnaście procent na cztery sekundy. Trzeci poziom konstelacji to nic niezwykłego. Poziom naszego bursta wzrasta o trzy. Czwarta konstelacja również wydaje się ciekawa. W czasie, gdy nasz burst jest aktywowany, obrażenia zadawane skillem są zwiększone aż o pięćdziesiąt procent. Ma to niesamowitą synergię z pewną bronią, ale do niej jeszcze dojdziemy. Piąta konstelacja, podobnie jak trzecia, zwiększa jedynie poziom talentu, tylko że tym razem naszego skilla. Szósta konstelacja, wisienka na torcie, coś co każdy chciałby zdobyć. Przy wcześniejszym opisywaniu bursta wspomniałem o wzorze jego ataku. Ten poziom konstelacji kompletnie go zmienia. Dla przypomnienia, pierwsza aktywacja bursta uderza dwoma mieczami, a druga trzema. Teraz to się zmieni i do tej pętli dojdzie trzecia aktywacja, która będzie atakowała aż pięcioma. To naprawdę zrobi różnicę i będzie zadawało ogromne obrażenia. Ale to nie wszystko, bo ta konstelacja daje nam jeszcze jedną ciekawą zmianę. Teraz, gdy trafimy wroga naszym burstem, regenerujemy trzy punkty energii. Efekt ten działa tak samo przy każdej kolejnej aktywacji bursta i nie ma na niego wpływu, iloma mieczami konkretnie trafimy wroga.
To wszystko, jeśli chodzi o skillset Xingqiu. Przejdźmy teraz do kwestii, jak go budować. Zacznijmy od broni. Tutaj sprawa jest nad wyraz prosta. Najlepszym mieczem dla niego będzie Sacrificial Sword. Wcześniej wspomniałem, że czwarta konstelacja ma świetną synergię z pewną bronią. Właśnie o niego mi chodziło. Jego pasywna umiejętność sprawia, że co pewien czas nasz atak ma szansę na zresetowanie cooldownu naszego skilla. Oczywiście czas pomiędzy resetami, jak i sama szansa na wystąpienie tego resetu skalują się wraz z jego refinem. Możliwości, jakie daje nam ta broń, są ogromne. Poza dwukrotnym wykorzystaniem bonusu z czwartej konstelacji, szybciej też naładujemy pasek energii. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że sam miecz w swoim main stacie daje nam dodatkowy Energy Recharge, dwa użycia skilla powinny nam w całości załadować bursta. Moim zdaniem jest to jedyna sensowna broń dla Xingqiu. Jeśli jednak jej nie macie, mogę polecić jeszcze Favonius Sword. Ten również posiada Energy Recharge w main stacie, ale za to ma zdecydowanie gorszą pasywkę. Mianowicie, co pewien czas trafienie krytyczne ma szansę na wytworzenie kuli z energią, która regeneruje jej sześć punktów. Nie jest to wybitna alternatywa, ale wciąż grywalna. Przejdźmy teraz do najważniejszego punktu tego poradnika – artefaktów. Xingqiu ma dwa warianty buildów. Pierwszym jest Noblesse Oblige zbudowany z czterech części, a drugim jest Noblesse Oblige zbudowany tym razem tylko z dwóch części, plus Heart of Depth również dwuczęściowy. Chodzi nam przede wszystkim o bonusy z tych setów. Forced bonus, który dostajemy w przypadku pierwszego wariantu, sprawia, że po użyciu bursta atak całego naszego party zwiększa się o dwadzieścia procent na dwanaście sekund. W drugim buildzie rezygnujemy z tego za cenę dodatkowych piętnastu procent Hydro Damage bonusu. Osobiście preferuję ten drugi wariant, gdyż pozwala nam zmaksymalizować zadawane przez Xingqiu obrażenia. Dodam jeszcze, że Forced bonus z Noblesse nie skaluje się. Znaczy to jedynie tyle, że nie ma sensu dawać go więcej niż jednej postaci w party, bo i tak nie będzie działał. Statystyki, w które będziemy celować, są niezależne od tego, który wariant buildu wybierzecie. W Hourglass chcemy na mainstacie Energy Recharge, w Goblecie Hydro Damage Bonus, a w Circlet Crit Rate lub Crit Damage, ale o tym, który z nich wybrać, za chwilę. Jeżeli chodzi o substaty naszych artefaktów, sprawa jest równie prosta. W pierwszej kolejności polujemy na Crit Rate i Crit Damage, w drugiej Energy Recharge, a w ostatniej H P procent lub Elemental Mastery. O co chodzi z tym krytem? Już tłumaczę. Jest on źródłem wszystkich obrażeń, jakie robi Xingqiu. Odpowiedni crit rate i crit damage jest podstawą tego buildu, dlatego chcemy, by było go jak najwięcej. Pamiętając też, że najbardziej optymalna skala crit rate do crit damage to jeden do dwóch. Dlatego musimy sprawdzić, ile mamy tych procentów już zagwarantowanych substatów z innych artefaktów i na main statę w Circlet dać tą, którą bardziej potrzebujemy. Energy Recharge, na który polujemy w drugiej kolejności, jest równie ważny. Znakomita większość obrażeń, jaką zadaje Xingqiu, pochodzi właśnie pośrednio z krytowania i bezpośrednio z naszego bursta, dlatego chcemy mieć tego bursta jak najczęściej, w czym również pomoże nam Sacrificial Sword, który polecałem wcześniej. Mając Energy Recharge na poziomie dwustu trzydziestu do dwustu czterdziestu procent, co nie jest wcale takie trudne do osiągnięcia, możemy naładować cały pasek energii dwoma użyciami skilla, w czym właśnie pomaga nam pasywka broni, o której wspomniałem.
Wracając jeszcze do substat, w które celujemy w ostatniej kolejności. Czemu H P procent albo Elemental Mastery zamiast jakiegoś ataku? H P procent, ponieważ leczenie ze skilla skaluje się również z naszym H P. Dodatkowe leczenie zawsze jest spoko, a Elemental Mastery? Małe, ale to wciąż jakieś zwiększenie obrażeń naszych umiejętności, więc też się przyda. Ani atak, ani atak procent w ogóle nie są potrzebne Xingqiu przez jego specyficzny styl gry. Jego rolą jako sub D P S-a jest wspieranie naszego main D P S-a swoimi obrażeniami od elementu. Jego gameplay można pokrótce przedstawić w ten sposób. Aktywujemy naszego bursta, dwukrotnie używamy skilla, a następnie przełączamy się na postać, która ma zadawać główne obrażenia. Dlatego powiedziałem, że dodawanie ataku do jego artefaktów jest bezcelowe. W końcu Xingqiu pojawia się tylko na chwilę, jego obrażenia nie biorą się z autoataków, tylko z umiejętności, po których użyciu zazwyczaj od razu znika z pola walki. Burst aktywuje się tylko przy normalnych atakach, nienaładowanych, więc będzie świetnie się skalował z postaciami, które te animacje mają naprawdę szybkie. Mówię tutaj o wszelkiego rodzaju postaciach z włócznią lub niektórych postaciach z krótkim mieczem, na przykład Keqing. To tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że się spodobał i że komuś pomogłem. Jeżeli o czymś zapomniałem powiedzieć, daj mi znać w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Możecie też mi napisać, o jakiej postaci mógłbym zrobić następny poradnik lub w ogóle film z innego formatu. Zachęcam też do zostawienia polubienia oraz subskrypcji, by nie przegapić kolejnych materiałów. I najważniejsze, zapraszam na nasz serwer na Discordzie. Jestem tam dostępny praktycznie cały czas, możecie do mnie podbijać z każdą sprawą i każdym pytaniem. Link z zaproszeniem znajdziecie w opisie. To wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia!